Cześć dziewczyny, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie i dzisiaj zapraszam Was na filmik um, o komórkach macierzystych, bankowanie krwi pępowinowej. Ja zrobiłam to dwa razy, zabankowałam krew podczas porodu, jednego i drugiego. No i też wiele razy prosiłyście mnie, żebym Wam opowiedziała coś o tym, że to jest temat dość ciekawy i czy mogłabym, i oczywiście mogłabym Wam o tym opowiedzieć i dzisiaj tak zrobię. Oczywiście będą to ogólne informacje, nie będę tutaj wnikać w takie naukowe różne aspekty, bo ten film zrobiłby się za długi i też, przepraszam Was, ale no, noga mi jakoś tak, <laughs> coś, coś mi się stało. E, byłoby to za długie i byłoby to takie po prostu nudne, naukowe, a tutaj chodzi o to, żeby po prostu ze swojej perspektywy coś opowiedzieć Wam, e, czyli z mojej, z mojego doświadczenia i też, i też dlaczego się zdecydowałam i tak dalej. Mm. Ja dowiedziałam się o bankowaniu krwi pępowinowej w szkole rodzenia za pierwszym razem, przed pierwszym porodem i wahałam się przez chwilę, czy to zrobić. Natomiast zdecydowałam się, że to zrobię. Oczywiście po tym, jak się już dowiedziałam, co to jest. Komórki macierzyste to są komórki w naszym organizmie, które mają zdolność do odnowy, do podziału. To są komórki bardzo zróżnicowane, dlatego też niezwykle cenne. Te komórki macierzyste można pobrać podczas porodu z krwi pępowinowej naszego dziecka. Jest to najbardziej bezbolesna i najczystsza forma tych komórek macierzystych i najlepsza, dlatego że te komórki są młode, bardzo silne i są przede wszystkim bardzo przydatne w przyszłości lub mogą być nawet bardzo przydatne w przyszłości. Ten zabieg jest bezbolesny, musi być wykonywany w warunkach jałowych i przez wykwalifikowany personel. Dlatego no nie w każdym szpitalu te komórki się pobiera. Ja rodziłam na Karowej i tam się pobiera krew pępowinową. Do tego pobrania tych komórek macierzystych potrzebujecie zestaw, który przysyła Wam bank komórek macierzystych. Albo w przypadku akurat szpitalu, szpitala na Karowej można poprosić przed porodem, że chciałabyście zabankować tą krew i oni mają taki zestaw zazwyczaj, w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków oni mają ten zestaw ze sobą, lub możecie wcześniej już uzgodnić z bankiem komórek macierzystych, że potrzebujecie taki zestaw i oni Wam dostarczają ten zestaw na czas porodu. W zasadzie jak już rodzicie, to oni to, to przy, przywożą lub wcześniej po prostu przysyłają Wam to, to już jak się umówicie i macie to w domu. No i widzę, głowa wystaje. Musicie mieć położną lub lekarza, który jest wykwalifikowany, który może to pobrać. Ten poród musi być jałowy bardzo i pobranie jest bardzo ważne. Jest to totalnie bezbolesne, jest to totalnie bezpieczne dla Ciebie, dla dziecka. W ogóle się tego nie czuje. I to jest jedyny moment, Kiedy możesz to pobrać właśnie bezboleśnie i kiedy te komórki są w najlepszej formie, dlatego że są bardzo młode. Już w zarodku, kiedy powstaje człowiek w naszym organizmie, drugi, te komórki się już tworzą, łączą, dzielą i tak dalej. Dlaczego ja się zdecydowałam na to? Ja się zdecydowałam na to dlatego, że nigdy nic nie wiadomo i stwierdziłam, że jeżeli ja mogę się na to zdecydować, jeżeli mogę sobie na to pozwolić, nie będę się wahała. Pierwszy, myślę, że najważniejszy jest ten pier-, to pierwsze bankowanie przy pierwszym dziecku, dlatego że to, ta krew pępowinowa może pomóc naszemu drugiemu dziecku. Bardzo trudno jest znaleźć często rodzinne komórki macierzyste, które będą pasowały, bo one naprawdę są bardzo pomocne. One pomagają w nowotworach, w białaczce, na przykład przeszczep szpiku. W takich przypadkach przeszczep szpiku szuka się dawcy i to trwa, jak już się na przykład nawet znajdzie tego dawcę, to trwa ten proces cztery, pięć, sześć miesięcy, a tutaj w takim przypadku, tfu, tfu, tfu oczywiście, ten proces się skraca do jeden dwa tygodnie, dlatego że wiemy, skąd jest ta krew i one bardzo pomagają w cukrzycy, w leczeniu rdzenia kręgowego. W przyszłości oczywiście nasza medycyna naprawdę się bardzo rozwija. Myślę, że tutaj musimy ukłonić się w stronę naszej medycyny, bo ona naprawdę się bardzo rozwija. Można będzie nawet stworzyć z tych komórek macierzystych jakiś organ. Nerkę, może nawet yy, mięsień sercowy, ale to jeszcze długo to potrwa. I te komórki yy, naprawdę są yy, bardzo cenne, są, nie, są bardzo potrzebne. Niektórym ludziom wręcz ratują życie. Natomiast minusem tych komórek, pobrania tych komórek macierzystych jest to, tej krwi pępowinowej, że z tej krwi pępowinowej mało jest tej krwi i ta krew mniej więcej może pomóc do trzydziestu kilo, do trzydziestu kilo dziecka, mniej więcej coś takiego, a później już no jest trochę jej za mało i to jest jedyny problem i też to, że nie znamy do końca tej historii genowej. Natomiast jest to najczystsza forma, najbardziej bezbolesna, bezpieczna i y, która bardzo pomaga. Y, Później, pobierając komórki macierzyste w, w, na przykład w przypadku jakichś chorób ze szpiku i tak dalej, jest to bolesne i te komórki też nie są takie młode, takie silne. Natomiast dodatkowo jeszcze te komórki praktycznie mogą służyć całe życie i są aktywne całe życie, dlatego że nawet w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku za-, zabankowano krew gdzieś w Japonii i ta krew nadal jest bardzo dobra. Nie stwierdzono żadnych uszkodzeń, przeterminowań. Zresztą jeżeli ona jest w temperaturze...
Azotu pod ciśnieniem, to ona, ta, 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 no, jeżeli jest dobrze przechowywana, to jest cały czas dobra. No i teraz jak to wygląda, bo tak się <laughs> rozgadałam i tak, to, żeby to nie było takie chaotyczne. Potrzebujemy zestaw do bankowania krwi. Bankujemy tą krew podczas porodu. Ta krew jest odsyłana do banku komórek macierzystych. Bank komórek macierzystych sprawdza, czy tej ilość tej krwi jest odpowiednia, czy ona się nadaje. Jeżeli to sprawdza i ona się nadaje, jeżeli się nam jesteśmy zakwalifikowani do tego banku komórek macierzystych, to wtedy podpisujemy umowę, znaczy w ogóle podpisujemy umowę już wcześniej, natomiast jeżeli już jesteśmy, wiadomo, zakwalifikowani, no to utrzymujemy te komórki macierzyste do osiemnastego roku życia naszego dziecka i dostajemy co rok fakturę za do zapłacenia w urodziny naszego dziecka mniej więcej. Czy tam parę dni po, parę dni, no raczej parę dni po lub w dzień. Ale raczej parę dni po, bo muszą to sprawdzić. I słuchajcie, ile to kosztuje? Na pewno będziecie się pytać. A jeszcze tylko Wam powiem jedno, że jeżeli nie myślicie o tym, żeby bankować krew, to ja przy drugim porodzie przez chwilę, no dosłownie trzy minuty się zawahałam, czy bankować tą krew dla siebie. Natomiast stwierdziłam, że dobra, dopóki będę, będzie mnie na to stać, będę ją bankować. Natomiast jeżeli bym nie bankowała jej dla siebie, to na pewno bym ją zabankowała i oddała komuś, bo to może naprawdę komuś uratować życie, a jest to bezbolesne i wtedy kompletnie za to nie płacicie. I wtedy bierzecie zestaw szpitalny, który... Hej, chodź, no chodź do mamy, chodź, chodź. Wtedy tej krwi w ogóle nie, nie płacicie za nią, bankujecie ją i ona jest odsyłana do banku komórek macierzystych i bank po prostu oddaje ją, bo jest bankowana, bankowana do banku publicznego. Ile to kosztuje? Zestaw kosztuje się około siedemset złotych. Mówię około siedemset złotych. Wychodzi to około dwa i pół tysiąca złotych z bankowaniem, z zestawem, z pobraniem tej krwi, ze sprawdzeniem tej krwi, z bankowaniem tej krwi i z pierwszym, pierwszym rokiem. Mniej więcej to wychodzi dwa i pół tysiąca złotych, a utrzymywanie tej krwi co rok to jest pięćset złotych, koszt około pięćset złotych. Jest to koszt, zdecydowanie duży koszt. Natomiast... Po... Oj, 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 oj.
Natomiast po, y, patrząc na to, jak wiele dobrego to może zrobić i ewentualnie nasze, nasz spokój i bezpieczeństwo naszego dziecka, nie było to dyskusyjne w ogóle, żeby to zabankować za pierwszym razem. Uważam, że przynajmniej mam tę alternatywę i ten backup, że ewentualnie takie komórki macierzyste mam zabankowane, które są jakby w tej najlepszej formie. I też jeżeli coś się mojemu jednemu czy drugiemu dziecku tfu, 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 dzieje, to mam szybką reakcję, mam materiał. Kochanie, poczekaj, bo tutaj jeszcze mi statyw rozwalisz. Proszę. Mam materiał i to jest dla mnie najważniejsze. Ja taką krew zabankowałam. Jeżeli nie bankowałam jej dla siebie, to zabankowałam jej ją dla kogoś. Moim zdaniem to jest naprawdę bardzo pomocne i jeżeli się o tym doczyta, warto jest to zrobić. Nawet przez, utrzymywać to przez parę pierwszych lat, nie wiem, to przez pierwsze pięć lat, a później to już można, już można za to nie płacić i wtedy można oddać to do Państwowego Banku Komórek Macierzystych i ta krew, nie, oddajemy ją po prostu komuś. A mając osiemnaście lat płaci się to do osiemnastego roku życia, dlatego że później to już nie ma za bardzo użyteczności, znaczy na ten moment oczywiście. Słuchajcie, kochani, to tyle, jeżeli chodzi o moją opowieść. <laughs> Mam nadzieję, że była dość wyczerpująca. Ściskam Was bardzo mocno, trzymajcie się ciepło i dajcie znać, czy Wy macie to w planach, czy zabankowałyście krew, czy uważacie, że to jest bez sensu. No i to jest też drogie, to jest wydatek. Natomiast no, myślę, że każdy po prostu tutaj musi sobie odpowiedzieć na pytanie, jak chce, żeby, jaką decyzję chce podjąć. Do zobaczenia. Pa, pa.